Hejka, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Słuchajcie, nagrywam w takie golden hour, że wy widzicie, co mi się tutaj robi na włosach od słońca. Nie mam gdzie w ogóle stanąć, żeby przez okno, przez rolety nie przebijało w jakiś sposób słońce. No ale dobra, to jest początek drugiej części naszego, a raczej Oliwki, Back to School do czwartej klasy. Jak wiecie, byliśmy na zakupach i parę rzeczy jednak nie udało się kupić albo o tym zapomnieliśmy. Spróbujemy w ten sposób, jest nadzieja, więc oficjalnie jeszcze raz. Hejka, tutaj Daria, witam Was na kanale Darlivka w oficjalnej drugiej części Back to School do czwartej klasy. Oliwki, chyba to dobrze powiedziałam, back to school, prawda? No i słuchajcie, jest tak, Oliwka nie wybrała plecaka, bo jak byliśmy na zakupach w Carrefourze, no to były tam niby jakieś, ale ona się nie mogła do końca zdecydować. My też odradzaliśmy plecak, który nie ma żadnych tam wyprofilowań na plecach, wiecie, na przykład bardzo podobał jej się plecak z Vansa, taka szachownica, ale on był taki szmaciany, taki po prostu materiał, że dosłownie byście go mogli zgnieść, wiecie o co chodzi. A ja bym wolała, żeby ona jednak miała coś tam na plecach jakiegoś wyprofilowanego, usztywnionego lekko, no więc powiedziałam, że zostawimy ten temat plecaka, pooglądałyśmy sobie tam na internetach plecaki różne i my też z Dawidem przelotnie byliśmy kiedyś właśnie w galerii, weszliśmy do Smyka i do Empika i były bardzo fajne biało-czarne plecaki. No i chciałabym, żeby Oliwka zobaczyła je na żywo, żeby zdecydowała, żeby dotknęła i po prostu wybrała stamtąd. Dlatego dzisiaj zabieramy Was na część drugą naszych zakupów szkolnych. No i tak, fajnie by było, gdyby udało się kupić wszystkie brakujące rzeczy. No ale jak się nie uda, to będziecie w sumie zadowoleni, że będzie jeszcze jedna część zakupów szkolnych, bo tak, brakuje nam plecaka, zeszytu od religii, zeszytu do muzyki i to wy dobrze wychwyciliście, bo ja to bym zapomniała, na bank. Chciałabym jednak dokupić ten zeszyt do techniki w twardej oprawie. Nie mamy śniadaniówki, nie mamy bidona, nie mamy worka na WF albo na buty, bo jeden już mamy. No i słuchajcie, już się 7 rzeczy zrobiło. A co tutaj jeszcze? Butów po szkole, stroju na WF. 9 rzeczy, słuchajcie, 9 rzeczy. Więc zabieramy Was na zakupki. Mam nadzieję, że uda się znaleźć jak najwięcej rzeczy i mam nadzieję, że pomożecie, jeżeli znowu czegoś zapomnimy, więc zapraszam do oglądania, zostawiajcie łapki w górę. No i jeżeli nie widzieliście pierwszej części zakupowej, no to zapraszam. Mam nadzieję, że znajdziesz ten wymarzony i odpowiedni plecak dla twojego przekonania czarności i twojego nowego gustu. Ma być szachownica, tak? Odwiedzimy Smyka i Empika, bo tam widzieliśmy właśnie te plecaki czarno-białe szachownice, więc mam nadzieję, że któryś Oliwce będzie odpowiadał. One były z usztywnieniami, więc takie wiecie, spoko do czwartej klasy. I słuchajcie, to będzie oficjalny przegląd Back to School w Smyku. Idealny. Bidon już mamy, o bidonie też zapomnieliśmy. Jeszcze śniadaniówka, zeszyt do religii, plecak. Właśnie ten ostatnio oglądaliśmy. Co?
Co masz? Nie rób sobie żartów z matki, Oliwia, proszę cię bardzo. No ten jest super. Ten jest fajny?
Tak.
Bardzo ładny jest. Kratko, ej, zobacz, ile tutaj ma fajnych takich przegródek.
Ale to było fajniejsze.
Portfel jeszcze widzieliśmy z tatą, a też musisz wziąć.
Ten jest fajniejszy.
Ej, a zobacz to, Oliwka. Patrz. To jest taki jakby ty i ja połączona w jedno. Widzisz to? Fioletowy z czarno-białym, ale bardzo ładny.
Ale widzisz te...
Potworki.
A to Stachu jest, czy co?
Nie, do potworek po prostu.
A tu masz pushinowy.
Pushinowy plecaczek. A kuzynka Iga kupiła pushinowy plecak. Czyli zobaczcie, jak mega szybko poszło. Mamy plecak, mamy bidon do kompletu, wszystko szachownica. W tym roku jest element po prostu obowiązkowy, szachownica we wszystkim. Te są takie małe plecaczki, to nie. Ej, mega szybko poszło. No to teraz takie ostatnie pierdółki tylko będą.
A ten jest fajniejszy.
Ten z pieskiem pokaż. Ale Oliwia nie chciała tego z pieskiem, już oteczkę tam robiła burzę, bo teczkę ma taką szachownicę. No dobra, no to słuchajcie, jeżeli przegląd, to pokazujemy, co jest i oceniamy razem z Oliwią. W ogóle jestem ciekawa, jakby wyglądała nasza wyprawka, taka wiecie, 100% moja i 100% Oliwii. Prezentacja, dawaj do tyłu. Trzeba go będzie opuścić. Nie no, spoczko jest.
Opuścić?
Opuścić, no lekko, tak, bo tu masz tak do góry. Co? Zadowolona z takiego wyboru? Tak czy nie?
Tak.
Dawaj, bo chcę ci coś pokazać szybko.
To jest rodzaj psa, o którym marzyłam zawsze.
O mat, to jest potrzebne do back to school?
Nie, ale to jest ten rodzaj.
Czy to jest potrzebne do back to school?
Wiecie, wszędzie widziałam, ale nie mogłam znaleźć.
Czy to jest potrzebne? Chodź, ci coś pokażę. Chodź, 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 zobacz. To, jakbyś szła do zerówki teraz, to to by był normalnie twój plecak. To jest takie cute, słodziutkie. Więc tak, dla fanów Stitcha, słuchajcie, cały stędzik wypełniony kredkami, ołówkami, flamastrami, wszystko z postacią Stitcha. A kiedy ja wam tutaj gadam i robię przeglądy, to znalazł się worek na WF. Wszystko w szachownicy. Oliwia, a może jeszcze szachy byśmy kupiły? Co ty o tym sądzisz?
Możemy Pet Shopa kupić.
Co?
Pet Shopa.
Pet Shopa? Nie, szachy możemy, bo jak wszystko z szachownicą.
Ale mini.
Ej, Pet Shop jest za kolorowy, zdecydowanie.
Patrz.
Minecraft? Mini, mini?
Ale fioletowy jest.
Co? Ty mnie teraz fioletowym nie zagaduj.
No Pet Shop.
Poszukiwania portfela. No i mamy tutaj taką szachownicę.
Ten ma tylko dwie.
To jest to samo. To jest to samo, no chyba że coś innego, bo zobaczcie.
Ten ma...
Nie, ma tak samo.
Wybór jest ogromny. No to to najbardziej będzie ci pasowało, chyba żebyś wolała coś takiego po prostu czarnego.
A tam jest taki ładny z Pikachu na dole.
Plecaczek?
Mało.
Taki mini, mini Pikachu. No ale to bardziej tak do zerówki albo do przedszkola. Czyli co, już portfel wybrany?
Tak.
Widziałeś te mini brancy?
Tak szybko?
Daria?
Nie, ale zaraz zobaczę. A ten?
Z Hello Kitty.
Oliwia, zobacz, jaki ten jest super.
Nie.
Mega ładny.
No.
Nieładny?
My o nim nie gadaliśmy ostatnio?
Matko, co się z nią stało? Zobaczcie, przeszła na ciemną stronę mocy. Słuchajcie, Dawid tutaj jeszcze znalazł ten plecak, który bardzo podobał nam się w Carrefourze, ten z tym symbolem, wiecie, serduszka. I Oliwia teraz, dobra, Dawid, słuchaj, Oliwia powiedziała, że zrobi wszystko, żeby kupić tego Pet Shopa. Zmieniamy całą twoją wyprawkę na różowo-fioletową i kupujemy Pet Shopa.
Ty jesteś poważna? Nie będę zmieniała wyprawki żadnej, już jest wszystko pokupione, ludzie. Ej, no to co, to o co chodzi?
Dobra, ale bierze ten plecak. Ale bierze ten plecak.
Ten plecak? Do czwartej klasy? Ale zobaczcie, tutaj dla maluszków mega, mega wybór. Oliwia, to powiedz mi, co z tą fazą na czarno-białej ty nagle...
Mega chcę. No i mam, ale ten pet shop jest dużo bardziej warty.
Mhm. Czyli wewnątrz ciebie nadal siedzi to kolorowe, słodziutkie.
Ej, wiesz, co Oliwka wybrała?
Ti, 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 ti.
To jest firma Kajoki, nie?
Kajoki, kajoki. Na kajak chcesz iść?
No to ma akurat minus 20%.
Na kajoka? Kajoki. Dobra, pojedziemy na te kajoki. Będziesz pływać tak. Jeżeli chodzi o wybór piórników w Smyku, to powiem wam, że jest przeogromny. I to jaki byście nie chcieli, z jakim motywem byście nie chcieli. I Pusheeny, i Kuromi, i Hello Kitty, i dla chłopaków, i z Minecrafta, i superbohaterzy, i dosłownie wszystko. I jakieś słodkie misie, i większe, i mniejsze, i z jakimiś organizerami w środku. Tutaj bobaski, no nie, na Back to School to akurat żartuję, ale no plecaki, Barcelona, czarna strona mocy tutaj za mną ciągle ogląda wszystko.
Barcelona?
No dobra, to teraz słuchajcie, idziemy dalej, no bo to miał być przegląd, a ciągle kręcimy się tutaj. Pokazywałam stitchowe rzeczy, plecaki, piórniki, idziemy dalej na back to school. Tutaj lecimy z klasyką, czyli bambino, Colorino, jakieś małe nożyczuszki, ej, ale zobacz, nawet kredki Kuromi są.
Kupię ja i będę miała je, jak mi kupisz tego pet shopa.
Nie kupię ci tego pet shopa i nie kombinuj. O, ja cię, piękne bidonki. Super, ten jest bardzo ładny, mega ładny.
No.
No dobra, tutaj jakieś stempelki, to takie bardziej przedszkole.
Mogę z nim być.
Z kim? Teraz to kupisz wszystko, nawet plecak z Kuromi byś kupiła, żeby tylko tego pet shopa nie bądź taka cwana.
On jest bardzo warty.
Zobacz, jakie piękne ołówki, prawda, że chciałabyś je kupić?
Miałam je. Miałam je.
A w której klasie je miałaś?
Drugiej.
W drugiej klasie? Ej, no bo chyba wtedy robiliśmy taką pusheenową wyprawkę, nie?
Chyba.
Plecak, wszystko było pusheenowego. No i stitche, pusheeny, to jest bardzo fajne <laughs> i to jakie fajne. To też fajne.
I normalnie by to wzięła, ale jej odkleiło się.
Odkleiło jej się na czarną stronę mocy w tym roku.
Boże.
O matko, ale zobacz, Dawid, jej się odkleiło na czarną stronę mocy, ale ona tam się walczy ze sobą w środku, bo tego pet shopa tak bardzo by chciała. O matko! Bidonki i śniadaniówki, kanapkowniki, tak to też się nazywa. No dobra, no to Oliwia już wybrała swój czarno-biały w kratkę, ale na przykład ten jest też fajny. Jakieś takie potworzaki, jeżeli jesteśmy w takich kolorach. Oliwia, wybierz teraz dla mnie najlepszą śniadaniówkę i bidon. Twoim zdaniem, wybierz, co by mi się podobało, dawaj. Z tych wszystkich. Proszę o zestaw.
No to dawaj, <laughs> dawaj go. Jak dla mnie, tak? Bidon. No, powiem ci, że chyba lepszego wybrać byś nie mogła. I teraz śniadanióweczkę poproszę jakąś fajną na dobre kanapki, które robiłabyś mi do szkoły. Wybór jest całkiem spory. Ej, dobrze, Oliwia, najlepszy zestaw po prostu.
Ja bym wybrał ten.
Nie, to jest...
Więc zmieści się.
<laughs> Dzięki, że ja więcej potrzebuję.
Nie o to miałem na myśli, nie o to miałem.
Nie, Oliwcia wybrała najlepsze, jakie mogła. Tu fioletowe i tamtą z tyłu śniadaniówkę. Ej, to jaki hicior, zobaczcie, macie gotowe takie jakby sety stworzone z Stitcha, Angel, My Melody, Hello Kitty, jest Kuromi też, pewnie były inne, ale wybrane. I macie tak notesik, długopis i ołówek, jakaś gumka i temperówka, mega fajne. No i piórnik oczywiście do tego. Dobra, Oliwia, kolejne zadanko dla ciebie. Z tych półeczek tutaj oto wybrać taką, jak ty uważasz, że rzecz, która podobałaby mi się najbardziej.
Tak.
Co to jest za podpowiadanie w ogóle? Oliwia właśnie powiedziała, że ona odchodzi z tego świata, nie może się na niczym skupić, bo ona ciągle widzi przed oczami tego pet shopa. To jest hit.
3.
To się zdrapuje?
Nie, 4.
To są zdrapywanki chyba.
To może Stasiowi wziąć.
4.
4 pet shopy. No Stasiowi trzeba coś wziąć, no bo no w sumie może być.
Wziąć Stasiowi? Zdrapanki?
Jakieś zdrapywanki z Spidey i kumple. No dobra. Zeszyty. Musimy znaleźć zeszyty, a na pewno tutaj takie będą, bo tak, zeszyt do techniki, jednak weźmiemy ten w twardej oprawie. Zeszyt do religii, tylko że większy i w twardej oprawie, bo pamiętasz, co się stało z twoim zeszytem do religii?
<laughs> Jak go naprawiłem?
Twój zeszyt był kultowy po prostu. Wiązany jakimiś sznurkami, koralikami, wszystkim. Jest w domu jeszcze? Czy wyniesiony już jest, bo byśmy pokazały na pamiątkę.
Nie wiem. Nie wiem.
Podobno będzie dużo pisania, Oliwia. Przeżyj, że to jest różowe. Tak to zostawisz tamte wszystkie w domu, a ten na pewno ci się nie wypisze.
Dobra. Okej.
Myślisz?
Okej.
No nie ma chyba czarnego. Są ej, jest jeszcze jakiś fiolet. O, <laughs> ten dla mnie! To wygląda jak jakiś miecz rozkładany.
Ej, ja biorę. Ja biorę.
Dawaj na miecze. Ej, to jest najfajniejszy długopis, jaki widziałyśmy chyba na Back to School.
Ja biorę ten długopis.
Mega fajny. A jak to przetrzymywać? Przecież to zajmuje, nie wiem. To jest większe niż twój piórnik, podejrzewam.
Nie da się pisać, to tak trzeba pisać.
Albo to trzeba do plecaka, tak luzem. Teczki. No i to pewnie by była ta, którą po oliwka. Ej, masz tą! Masz tą? Masz tą?
Kup mi coś głupiego do szkoły i będę z tym chodzić cały rok.
Głupiego? To poczekaj zaraz tatę.
Ale za pet shopy.
Nie, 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 nie. Chyba że zrobimy bryloczki z naszymi głowami, z moją głową i z taty głową i będziesz miała przypięte do plecaka z takimi najgorszymi minami ever.
I za to?
No i byś się zgodziła?
Tak.
Ty jesteś niepoważna, żartowałam! Mamy tutaj jakieś zeszyty, ale to są Mini, mini, dobra, idź sobie na puzzle.
Puzzle
To teraz tak, przegląd zeszytów. Tu są takie mniejsze bloki, większe teczki, słuchajcie. Puzzle kapibary. No, czyli jednak miłość do kapibary nie wygasła, widzicie? Ona się tylko tak kamufluje. To jest jakieś... To, ej, a może ty masz jakąś taką, wiesz, drugą... Oho, coś zobaczyła.
Podejdź tu.
Coś zobaczyła.
Patrz, ty będziesz płakać zaraz.
Co? Co to, że dalmatyńczyk?
No. Ale to jest takie.
Nie. No dobrze, no to niech będzie sobie.
Ty będziesz płakać.
A to co jest?
O to.
Wednesday? To też jest jakieś back to schoolowe?
A jakby było do złożenia Kuromi, to byś płakała.
Oj, to bym płakała na środku sklepu, Oliwia, naprawdę. Patrzcie to. Ej, tamte jakie fajne, zobaczcie z Minecrafta. I kapibarki. I tutaj jakaś taka fajna seria. A to, Oliwia, to jest twoje chyba marzenie, żeby to stało całe na biurku. I milion długopisów. Jeszcze gdyby były zmazywalne.
Ej, ale zobacz, na parę lat wystarczyło.
No, chyba na całą twoją edukację. To nie wiem kiedy. No ale byłyby takie, które by były okej?
Tak, dużo, wszystkie.
<laughs> Dinozaury też? Dawid, ty jesteś świadomy, że ona zgodziła się przypiąć breloczki z naszymi głowami do plecaka, z takimi najgorszymi minami ever, jeżeli kupimy jej te pet shopy, ona wszystko dosłownie. A zatańczysz tutaj makarenę na środku sklepu na przykład? Ale tak na środku, żeby wszyscy widzieli.
Na środku sklepu.
Tak czy nie?
Ale nie umiem.
No to nauczysz się szybko teraz i tak czy nie? Tam przed kasą, jak pani kasuje. I wtedy z pet shopami i ona ci to skasuje, a ty musisz zatańczyć. Tylko że tak z chociaż 30 sekund. <laughs> Także nie.
Nie wiem, ale te wszystkie, co chciałam,
Puść, puść. Nie, no tą tubkę tylko.
Tą tubę.
to jest jeden, co chciałam.
No dobrze, to za tą tubkę.
No ale bardziej chcę te dwa.
No to nie masz dwa, to dwa to byś musiała, nie wiem, zaśpiewać coś tam na korytarzu, na całą galerię. Dobra, to sytuacja wygląda tak, że teraz przenosimy się ze Smyka do Empika, bo nie ma tutaj jednak takich dużych zeszytów A4, jeszcze w twardej oprawie, ale sami widzieliście, że wybór jest przeogromny i myślę, że każdy tutaj skompletowałby jakąś wyprawkę i duży, i mały. Co tam?
Chcę z tą puzzle złożyć. Bardzo.
Ja też chcę z tobą je złożyć. Bardzo. 100? To co mam zajęcie na wieczór nam znalazłaś?
Naprawdę?
No?
I pet shopy.
Nie, tylko puzzle. <laughs> Jak ona kombinuje, to jest hit po prostu. Dobra, wiecie co zrobimy? Jeżeli Oliwce tak bardzo zależy na tych pet shopach, to nie teraz, ale kupimy je na przykład na rozpoczęcie roku w prezencie. Niech ona trochę zapomni i wtedy będzie, wiecie, taki element niespodzianki. Przeszliśmy do Empika i teraz proszę o ocenę tego plecaka.
Ej, poczekaj, zobaczymy ciekawostkę.
Co?
I pół.
Co, to nie jest ten sam.
Nie no, 9, 9,5.
O nie, jest ten sam.
To czemu nie chciałaś takiego w kwiatki na przykład?
Nie wiem.
No nie, ona nie wie, no. Nie wie, ale bardzo ładny też. Cały stand kapibary, ale czy to back to school? No na pewno to może się przydać. A tam co to jest? Poduszka na spanie na nudne lekcje. No mega, mega ładna jest, fajna i nie taka duża. Ta jest gites, no i pasuje ci do całego twojego wystroju szachowego. Więc idziemy dalej, Oliś. Ej, a widziałaś, że pusheen ma dwie strony na Back to School w Empiku? Jest taki regał i z jednej strony, i z drugiej strony jest pusheen. To coś oznacza. Jest najlepsza. Jest mnóstwo zeszytów, jak widzicie, tutaj się ciągną za mną, jeszcze na środku są porozkładane, ale w ogóle nie możemy znaleźć niczego w twardej oprawie i w sumie nie wiem, skąd my to wytrzaśniemy. Ej, a wiecie, gdzie powinniśmy jeszcze jechać? Do Auchan. Tam zawsze było dużo.
Proszę,
Do Auchana, no. Do Auchuana. Do Juana Miguela. Oliwia, wiesz, co to jest? Co to jest?
Sowa z 99 nocy w lesie.
Dosłownie to jest sowa z 99 nocy w lesie przed przemianą. Może powinnaś to wziąć. Ale nie ma twardej oprawy.
Czekaj. A poczekaj, jest twardy.
Ej, fajny! Mega fajny. Ej, zapytamy się taty, czy wie. O, idzie.
Tato, co to jest?
Co to jest?
Sowa.
Ale skąd?
No, z drzewa.
<laughs> A co jeżeli zeszyty w twardej oprawie zniknęły, ze względu na to, że są ciężkie i to by było całkiem spoko, zaraz idę, Oliwka. Tylko że jeżeli Oliwka musi mieć ten w twardej oprawie do techniki, to gdzie my go znajdziemy?
Ale szkoda pleców. Ja nie jestem zwolennikiem.
Nie no dobrze właśnie, że bo te twarde oprawki są takie no cięższe dużo, tak? Idziemy do Oliwii, bo coś dojrzała.
Ej, właśnie.
Piątek, piątek.
Ale powiedz mi, czy to się da radę powiesić na tej tablicy twojej? Magnes to jest i dałoby się. Ale tablice na tablicy? Czy to jest...
No,
Ale to jest poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela.
nie, bez sensu.
No ale to jak byś miała plan zapisać w tą stronę? Ładny to jest, ale bez przesady.
Tak, ale potem zmywałam, bo tutaj jest ten.
No nie, to sobie wydrukuję, że ja ci wydrukuję na szachownicy. Dawid kazał wybrać Oliwce książkę, bo ostatnio jej się trochę nudzi, żeby sobie poczytała. Jak wprowadził ją w kategorię, to ja nie mam pytań, nie? Romanse.
No co?
No nic.
No może Harry'ego Pottera?
No nic.
Może zaczniesz czytać każdego Harry'ego Pottera?
Harry'ego Pottera, tak z grubej.
Ale zobacz, jest na tym.
W ogóle, jeżeli macie jakieś książki do polecenia właśnie w wieku Oliwki 10 lat, to będziemy wdzięczni.
Na przyczepce.
Ej, a ten to o tej Loti, Oliwka, o tej Loti.
No.
No, ty miałaś jedną książkę, daliśmy Majce, a Maja całą serię sobie nazbierała i czytała.
Zawsze u nas jest najlepszy hit, że tak, Dawid chce jeść coś innego, ja coś innego, Oliwia coś innego i wszyscy są porozrzucani po wszystkich jakby tych, wiecie.
Nieprawda.
A co, jak nieprawda?
Zawsze jedliśmy KFC.
Nie.
Przeważnie, czy nie zawsze.
Nie mamy zeszytów.
Co ty za pałeczki masz?
No, nowoczesne, tak sobie urwałam. Tak się urywa prawidłowo pałeczki do sushi. Sprzątaj, sprzątaj, Oliwia, tyle zjadłaś, że sprzątaj.
Twoja taca.
Bierz to.
A, jemu się wyciąga.
Zobacz. Podobieństwo jest uderzające. O, proszę bardzo. Ej, ten duszek był taki ładny, a ty nie chciałeś go kupić.
Nie mam czasu dzisiaj.
Tu jest.
To jest on. No piękny on jest. Halloween. Wybierz najładniejszą halloweenową rzecz. 10 sekund. To jest naprawdę halloweenowe. Ej, jest! Co do pokoju?
To.
To do pokoju?
Na Halloween. Ale patrz.
Na Halloween, a jeszcze wakacje się nie skończyły. Ej, ale to jest piękne. To jest najładniejsze ever po prostu. I cena też jest ładna, ale to jest prześliczne. Jakbym miała duży salon, to ja bym chciała.
14 tysięcy?
1400, a nie 14.
A.
Czemu im grzebiesz w nosach nieżywych? My tutaj back to school, wakacje i tak dalej, ale wiecie, że teraz się zaczynają dopiero najfajniejsze, takie najbardziej klimatyczne miesiące w roku. Wrzesień, październik, listopad, no i potem święta, ale to będą takie, wiecie, przejście z cynamonek, swetrów, jakichś tam liści, grzybów i tak dalej, Halloween w świąteczny klimat. Naprawdę są takie 4 najfajniejsze miesiące. No i wróciliśmy nie z pustymi rękami, zobaczcie, jest torba ogromna i jest tam kilka rzeczy z naszej listy, którą musieliśmy jakby no dokupić, ale niestety nie wszystko. Czyli co to oznacza? Kolejna część back to school z nami, z Oliwką. No i słuchajcie, no jak wiecie, w tym roku jest biało-czarna wyprawka, wszystko jakby w motywie szachownicy, w takiej kratki biało-czarnej i okej, jak najbardziej niech będzie taki motyw, jeżeli tylko Oliwce się podoba. Czy my, nie, są jakieś elementy, good morning, good morning, będziemy pokazywać, co ty dzisiaj sobie wybrałaś.
Good morning.
I prawie dosłownie doszło do tego, że cała wyprawka by zniknęła, dlatego że za pet shopy Oliwia była w stanie oddać wszystkie rzeczy, które kupiliśmy i zrobić sobie fioletową wyprawkę, rozumiecie to? Więc może zacznijmy od tej największej rzeczy.
Najważniejszej.
Najważniejsze, no bo bez tego, no to jak przenosić w ogóle? No dobra, mamy plecak taki szachownicowy.
No w torebce z Lidla.
Tutaj jest tylko, wiecie, taki nazwa marki, w ogóle muszę sobie folijkę odedrzeć.
Mama, jakbym nie miała plecaka, to bym miała w torebce od Lidla.
I tutaj nawet odblaski ma. Albo przerobilibyśmy ci taką torebkę z Lidla. Ogólnie plecak, wam powiem, bardzo fajny. Ma to wyprofilowanie z tyłu.
O!
Znaczy mega...
Kto zrobi lepszą torbę?
<laughs> Do szkoły, dobra, może być.
Nie, na odcinek.
Ma ten plecak ogólnie tak, jedną tą największą przegrodę na książki i zeszyty.
Jedną mniejszą, słuchajcie, o tutaj. I tutaj się dzieje trochę więcej, bo jest tak, jakaś kieszonka, jakieś tam organizery, coś, co można sobie włożyć, na przykład portfel. I tutaj jest taka w ogóle taka jedna ukryta kieszeń. No i z przodu, moi drodzy, ma jeszcze trzecią, więc... Ej, i ona tu ma jeszcze coś takiego małego. Ej, nie widzieliśmy tego, Oliwia. Zobacz, jeszcze masz tutaj tą ukrytą.
Teraz pokażemy śniadaniówkę.
Śniadaniówkę na najlepsze kanapki. Dobra, no śniadaniówka, słuchajcie, jaka mogłaby być, no w motywie oczywiście kratkowym. I jeżeli nie widzieliście pierwszych naszych zakupów, to koniecznie nadróbcie, ale my wam pokażemy kilka rzeczy, dlaczego w ogóle to tak wygląda kratkowo. Ej, ale ja mam pomysł, Oliwia. Ja bym chciała, żebyś ty do tego plecaka tutaj gdzieś do jakiegoś ekspresu. Ej, nie da się, a nie, no może tutaj się da.
Ale śmierdzi.
Ten plecak też wali takim...
Nie.
No to trzeba będzie jakby wyparzyć. Fajnie by było, jakbyś sobie zamontowała jakiś bryloczek, ale kolorowy. Nie mówię o tęczowym, tylko albo różowy, albo w jakimś innym, w jakimś kolorze takim.
Nie. Nie. Tęczowy może być. Nie, właśnie fajnie by było, jakby miała taki jakiś jeden bryloczek, gdzie nikt nie ma go.
No dobra, no to jaki to ma być? Bo fajnie było, jakbyś sobie doczepiła.
No jakbyśmy my zrobili sami.
A my byśmy zrobili, okej.
Teraz woreczek, czekajcie.
Dobra, worek to będzie zaskoczenie totalne. Oto taki właśnie w kratkę, który, no jaki on by miał być? Bidonik, to teraz tak na spokojnie, również kratkowany, bardzo fajny.
Patrzcie, jak go się otwiera. Sama nie wiem.
Ej, matko, ile paragonów. No i oczywiście jeszcze do kompletu portfel, żeby Oliwka tam zawsze miała jakieś zaskórniaki ze sobą.
O.
Portfelik się prezentuje tak. Może tutaj...
Zgadnij, jak go się otwiera.
No ja, no Oliwia, no przecież ty myślisz, że ja nie wiem. <laughs> Poczekajcie. Dobra. A, i co ty myślałaś, że ja nie ogarnę tego?
Ale mega fajnie, bo ma taki duży dziób.
Fajny, no. No i w portfelu, zobacz, na spokojnie zmieści się legitymacja, jakieś tam pierdółki twoje, tutaj też jakieś kieszonki.
Daj otworzyć.
No to słuchajcie, tak, nadal nie mamy zeszytu do religii, nadal nie mamy zeszytów twardej oprawy do techniki, nie mamy zeszytu do muzyki, nie mamy stroju na WF i nie mamy butów po szkole, czyli 5 rzeczy nam zostało.
Uwaga. Zaśpiewaj coś.
A z rzeczy, które kupiłyśmy wcześniej, to na przykład pokażę wam. Mamy piórniczek kratkowany.
I już więcej nie pokazuj, bo jak nie obejrzeli, to niech obejrzą tamten odcinek.
No dobrze mówisz, Oliwia. Marker czarny taki.
No nie pokazuj!
No i na przykład o nożyczki czarne takie. <laughs> No dobra, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli będziecie mieli ochotę, to nadrobicie, ale w tym roku nie, trzeba przełamać czymś ten plecak, Oliwia.
Fioletowy.
Jakiś broczek musisz sobie wybrać, zamówimy go. Jak mam go zrobić? Będziesz musiała sobie, najlepsze, najdziwniejsze w sumie, to będzie na taki Temu, AliExpress, a ja akurat będę robiła zamówienie, więc możesz się do niego podpiąć, do tego zamówienia i kupimy to.
No. Labubu.
Labubu do plecaka może być trochę za duże, ale słuchajcie, no możesz w sumie.
Mogę! Mogę! Sekreta!
No możesz w sumie, no jakbyś chciała.
Czekają Was jeszcze zakupy szkolne numer 3 razem z nami, a dodatkowo challenge szkolno-zakupowe, back to schoolowe, które będziemy nagrywać już niedługo, dosłownie na dniach. I teraz Wam jeszcze muszę powiedzieć, gdzie my byliśmy w niedzielę. Bardzo żałuję, że nie wzięliśmy aparatu, bo ja się trochę obawiałam, że będzie kupa ludzi i pomyślą, że jesteśmy wariaci, ale w sumie no jesteśmy, więc na odpuście parafialnym.
Byliśmy... Aha, myślałam, że u Angeliki.
No to na lodach, no to potem byliśmy, ale słuchajcie, byliśmy na odpuście. Wiecie, jak jest kościół, no to tam jest ta msza taka odpustowa i tak dalej, ale to jest takie święto, że przed kościołem rozkładają się stragany.
Pokażę wam, co kupiłam.
Pokaż, pokaż właśnie. Oprócz tego, że kupiliśmy te obwarzanki, wiecie, na takim sznurku, takie bułeczki. Nie wiem, czy... Ej, są one jeszcze, nie? Zostały kilka.
Tylko to kupiłam?
Sobie kupiłaś to plus diabełki strzelające, takie, że się rzuca w ziemię i one strzelają, więc Oliwia teraz haul zakupowy z odpustu.
Slajma.
Slime.
Jakiegoś.
I w środku w ogóle jest temperówka arbuzowa, ale ona już zaszła cała slime'em.
Ale ją zepsułam. I uwaga.
I uwaga, co jeszcze?
Fugler!
Fuglersa w majciochach i Stasiek też sobie kupił Fuglersa i kupił sobie, co on kupił? Pistolet na bańki z kapibarą i też te diabełki strzelające. I no i jedliśmy w sumie te obwarzanki i by był kit.
O wazanki, o wazanki.
To, ale to nie w górach, nie w górach. I powiem wam, że tak nas nosi, byśmy sobie tak gdzieś pojechali, ale w sumie czekamy, bo mamy gdzieś sobie jeszcze wyjechać w ostatni tydzień sierpnia.
No, no. Ja chcę jechać nad morze i ulepić piasek.
Nad morze by chciała jechać właśnie.
Piasek!
Ulepić piasek by chciała nad morzem, słuchajcie. Nie mam pojęcia, w jakim kierunku nas wywieje, ale na pewno w ostatni tydzień od poniedziałku do piątku gdzieś nas wywieje, bo ja już nie mogę wytrzymać w domu. Jutro na przykład będziemy rozkładać ten dmuchany basen, bo jest mega pogoda. Znaczy to nie jest basen, to jest taki dmuchany plac wodny, gdzie tam pryska, leje się woda. Cały dzień, 24 dosłownie. Znaczy no nie, nie 24, bo na noc nie będziemy.
Ja jutro chcę jakiś inny basen.
No ale skąd ja ci wezmę, jak tamten basen zwróciliśmy?
Ten mały?
Nie ten twój, co wybrałaś, a na tydzień znowu nie opłaca się go kupować.
Ej!
Polskie lato jest wkurzające, wam powiem, na maksa. No bo gdyby była taka pogoda cały czas, no to ten basen już by dawno stał rozłożony. A tak, to musieliśmy go zwrócić, bo mijał termin tego zwrotu, a potem jakby się okazało, że jakbyśmy go rozłożyli właśnie za jakieś 2 tygodnie, a byłby uszkodzony na przykład, no to już kicha, to tylko reklamacja jakaś albo coś, więc stwierdziliśmy, że go zwracamy. Nie wiem, Oliwia, może za rok będzie superowe, gorące lato w Polsce, że basen będzie mógł stać całe 2 miesiące. Więc słuchajcie, moi drodzy, plan działania na najbliższe dni z nami. Na pewno część trzecia, back to school i mam nadzieję, że już zamkniemy ten temat zakupów szkolnych Oliwki do 4. klasy, że będzie wszystko już po prostu kupione i nie będzie się trzeba niczym stresować ani się martwić. Przeglądy nadal będziemy nagrywać, challenge obowiązkowo jeden, ale mam w głowie też drugi, tutaj mama kontra tata raczej wiedzie, tylko że to będzie ciężkie zadanie, biorąc pod uwagę upodobania Oliwki w tym roku, więc no nie wiem, jak sobie poradzimy, ale mam nadzieję, że damy radę.
No i myślę, że jutro, skoro cały dzień mamy zamiar spędzić na tym dmuchanym placu zabaw wodnym, to ja myślę, że tam też trzeba coś ogarnąć, jakiś challenge, wiecie? Tylko jeszcze nie wiem jaki, ale mam...
Jak coś, to ja slime'em pierda.
Oliwia pierdzi slime'em jak coś, okej, bo w sumie tak, nie pomyślałam, że mogą być dziwne odgłosy z tyłu. No ale co ja wam mogę teraz powiedzieć? Bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Dajcie znać, czy już macie zrobione całe zakupy back to school. Do następnego, pa!
Pa!